Cześć. Witam Was na kolejnym naszym spotkaniu na kanale Izabela Jogabella. Dzisiaj chciałabym z Wami porozmawiać na temat technik oddychania, które w praktykowaniu jogi są niezmiernie ważne. Powiem Wam szczerze, że ja wręcz nie wyobrażam sobie osób, które idą na pierwsze zajęcia, potem to kontynuują, nie mając pojęcia o tym, jak wykorzystywać oddech przy wykonywaniu poszczególnych, czy to prostych, czy trudnych asan. I teraz przejdźmy do <clears throat> dzisiejszego tematu. Mówi się, że oddech jest czymś najprostszym i najbardziej naturalnym. Jest to prawda. Robimy wdech, wydech, wdech i wydech. Robimy to automatycznie. Niestety, ze względu na to, że żyjemy w pośpiechu, a także w stresie, tak naprawdę oddychamy tylko i wyłącznie klatką piersiową. Jeżeli nie wierzycie, możecie przyłożyć sobie dłoń do klatki piersiowej i zobaczyć. Wdech, wydech. Wdech, wydech. A tak naprawdę oddychać powinno się przeponowo, czyli brać głęboki wdech przeponą i głęboki wydech aż do momentu, kiedy żołądek przyciśnie się nam do kręgosłupa. To nie jest proste i na samym początku może sprawiać Wam trudności. Mnie też to sprawiało na początku trudność. Ale jeżeli zdamy sobie sprawę z tego, że oddech pomaga nam przy wykonywaniu poszczególnych asan, to wtedy zrozumiemy, na czym to polega i będziemy robić to już automatycznie. Żeby tak naprawdę automatycznie oddychać podczas praktykowania jogi, potrzebujemy naprawdę minimum miesiąca codziennych treningów i ćwiczeń. Mogą one przybierać różną formę. Bardzo często mówi się o tym, że <clears throat> możemy praktykować oddech świadomy poprzez medytację. Ja się z tym zgadzam. Jeżeli będziecie dzisiejszym tematem zainteresowani, dajcie lajka w górę, zasubskrybujcie, napiszcie komentarz, a może macie jakieś pytanie dotyczące technik oddychania, na które będę mogła Wam po zakończeniu programu odpowiedzieć. Zachęcam Was bardzo.